Wojnicz, sobota, zlot starych samochodów. Za chwilę Państwo zobaczycie wszystkie tutaj samochody, które przyjechały do Wojnicza, ale wśród nich jest perełka. Samochód, którym
Którym jeździł kardynał Karol Wojtyła w Krakowie, będąc archibiskupem krakowskim w latach siedemdziesiątych.
oczywiście dokumenty stosowne.
Są do tego właśnie. Samochód jest to Opel Admirał. W latach siedemdziesiątych biskupi niemieccy w ramach pojednania z biskupami polskimi przekazali bodajże dwa samochody, takie Opel Admirały, właśnie dla księży w Polsce pod hasłem przebaczamy i prosimy o przebaczanie. To stąd ta nazwa, która jest aktualna do dzisiaj.
Proszę mi powiedzieć, jak pan wszedł w posiadanie tak cennego okazu?
Moja przygoda z pojazdami zabytkowymi datuje się od dawnych lat. Mając trzynaście lat, pierwszy interes, może handel zrobiłem z zabytkowym samochodem. Kupiłem Fiata pięćset czternaście, a w zasadzie zamieniłem za rower marki Bałtyk. Tak to się zaczęło. I cały czas gdzieś to były inne czasy, lata siedemdziesiąte, kiedy były takie pojazdy traktowane jako pojazdy użytkowe, nie jako zabytkowe. I właśnie chciałem skorygować panią, że to nie starych samochodów, tylko zabytkowych, bo tutaj niektórzy by mieli to za złe panią.
Rozumiem. Oczywiście. Z pewnością.
To są zabytkowe, bo to są...
Z pewnością.
A więc właśnie. Więc y, te pojazdy zawsze mnie interesowały, zawsze gdzieś słyszałem, cały czas, całe moje życie to się kręciło koło samochodów właśnie i zawsze to były inne czasy, inna ilość samochodów, inna, było niewiele tych samochodów i praktycznie o każdym ciekawszym samochodem, kto jeździł w województwie dawnym tarnowskim i krakowskim, wiedziałem. I wiedziałem o tym, że będzie sprzedawany właśnie Opel po Karolu Wojtyle, a miałem kolegę, jako mechanik robił na kurii. Bezpośrednio ja nie mogłem kupić i on to kupił i później ja od niego na drugi dzień odkupiłem. I stąd właśnie mój samochód jest w moich rękach od osiemdziesiątego trzeciego roku.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
A ja już Państwu pokazuję ten właśnie zabytkowy samochód.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Cześć. Tylko tego kolorowego. Idź. Nie, nie. Dobra, ja bym jechał pomału.
Można.
Znaczy.
Słuchaj, pół dnia siedziałam nad tym, żeby kolory, rozumiesz, przywrócić w Inkscape'ie. No, namordowałam się strasznie, ale się udało, nie? Żeby do loga wróciły kolory.
Co tam z tym Krzysiem naszym?
Ten papier?
Nauczyciel, nauczyciel.